Cześć, Małgorzata Kut. Witam Was dzisiaj z Justyną, która jest trenerką w Studio Treningu Personalnego Welecka 24. Witamy Was w kolejnym odcinku, w którym pokażemy Wam dwa skuteczne treningi dla brzucha, dzięki którym wzmocnicie stabilizację Waszego tułowia oraz zdobędziecie silny brzuch, ćwicząc wszystkie jego mięśnie. W tym filmie pokażemy Wam najpierw pierwszy zestaw, następnie drugi. Na sam koniec będziecie mogli wykonać z nami wspólnie trening. Pierwszy zestaw będą to ćwiczenia bardzo mocno wzmacniające stabilizację tułowia, ponieważ jak dowodzą badania naukowe, pomaga ona w utrzymaniu prawidłowej postawy ciała oraz w pozbyciu się bólów kręgosłupa, szczególnie w dolnej jego części. Do pierwszego ćwiczenia będziecie potrzebowali piłkę. Kładziecie się na macie, nogi opieracie na środku piłki, tak żeby delikatnie były też oparte łydki. Kolana powinny być tylko trochę wyprostowane. Napinacie mięśnie brzucha, podnosicie biodra do góry, tak żeby pośladki były napięte. Utrzymując tułów cały czas w jednej pozycji, przenosicie ręce z wydechem do tyłu. Wracając, opuszczacie z powrotem biodra na matę, napinacie mięśnie brzucha, podnosicie je do góry i z wydechem cofacie ręce. W tym ćwiczeniu bardzo ważne jest, żeby tułów przy wykonywaniu ruchu w tył był stabilny, a nasza miednica nie bujała się na boki. Kolejnym ćwiczeniem poprawiającym stabilizację tułowia będzie klasyczny podpór na przedramionach. W tym ćwiczeniu bardzo ważne jest, żeby troszeczkę miednicę przesunąć w stronę żeber, skrócić tą odległość miednicy od żeber, następnie mocno napiąć pośladki. I teraz w wersji trudniejszej, trzymając tułów stabilnie, równolegle do podłoża, wyciągamy raz prawą rękę przed siebie, cofnij, raz drugą, trzymaj tułów stabilnie, równolegle do podłoża, napnij mięśnie brzucha. Napnij pośladki do przodu. Druga opcja tego ćwiczenia będzie to klasyczny podpór na przedramionach. W tym podporze napnijcie mocno pośladki, wykonujcie taki ruch, jakbyście chcieli cofać łokcie z jednoczesnym pchaniem do przodu swoich stóp. Poczujecie, jak bardzo mocno podczas tego ruchu cofania łokci i pchania stóp do przodu napięły się Wam mięśnie brzucha. Trzecim ćwiczeniem będzie rolowanie na piłce w klęku prostym. Pozycja początkowa jest taka, że macie kolana, biodra i barki w jednej linii. Pilnujcie sobie tego, aby przy rozpoczęciu ćwiczenia biodra nie były cofnięte.
Przesuńcie sobie miednicę do przodu, napnijcie pośladki, napnijcie mięśnie brzucha, ręce są dosyć nisko na piłce i teraz Wasze ciało idzie w dół, piłka się rozjeżdża, rozjeżdżacie się do momentu takiego, że ramiona są blisko Waszej głowy i z wydechem wracacie do pozycji początkowej. Napięte pośladki, spięty brzuch. Spokojnie rozjeżdżacie się na piłce i z wydechem wracacie. To ćwiczenie stabilizacji rotacyjnej tułowia z wymachem ręki i nogi w przeciwnym kierunku. Przyjmujecie pozycję klęku podpartego, tak żeby Wasze dłonie były pod Waszymi barkami. Ściągacie sobie łopatki do tyłu i w dół. Kolana są pod Waszymi biodrami. Przesuń troszkę nogi do przodu. Rozstawione na szerokość bioder. Stopa jest aktywnie na palcach. Ok, miednica ustawiona neutralnie. Brzuszek jest napięty, pępek podciągnięty w stronę twarzy. Następnie prostujecie po przeciwnych stronach nogę oraz rękę. I tutaj pilnujecie sobie ułożenia Waszej miednicy i ułożenia Waszych barków, tak żeby one zostały stabilnie, równolegle do podłoża, po czym wykonujecie ruch delikatnego odwiedzenia ręki i nogi i wracacie z powrotem do pozycji początkowej. Jak stracicie te dwa punkty podparcia, będziecie czuć, że wszystkie mięśnie brzucha bardzo mocno zaczęły pracować po to, by stabilizować Waszą pozycję. Teraz ćwiczenie w pozycji wysokiego podporu. Ustawiacie się tak, jakbyście chcieli zrobić klasyczną pompkę. Przyjdź do podporu, ustaw sobie dłonie pod barkami. Stopy są w lekkim rozkroku, napnij mocno pośladki, napnij mięśnie brzucha. Kolejnym zadaniem będzie dotknięcie dłonią przeciwnego barku. I tu również pilnujecie tego, aby tułów był stabilny, równolegle do podłoża, żeby Wasza miednica i Wasze barki zostały w jednej linii. Kiedy utracicie jeden punkt podparcia, poczujecie, jak Wasze mięśnie brzucha bardzo mocno zaczęły się napinać. Do ćwiczenia będziecie potrzebowali drabinki lub jakiejś rzeczy, do której możecie przyczepić taśmę. Będziemy ją używać w tym ćwiczeniu. Kładziecie się na plecach, na macie tyłem do taśmy. Podnosicie nogi do góry, tak żeby kolana i biodra były ugięte pod kątem prostym. Dociskacie sobie odcinek lędźwiowy do maty, wyciągacie ręce do góry, chwytacie taśmę, ściągacie sobie łopatki do tyłu i w dół. I teraz Waszym zadaniem jest ugiąć ręce, przyciągnąć taśmę pod klatkę piersiową i z wydechem wyprostować oraz przeciwdziałać oporowi taśmy. Ona będzie Was ściągać mocno w tył. Waszym zadaniem jest utrzymać ręce w jednym miejscu.
Teraz wykonamy ćwiczenie w podporze bokiem. Przechodzimy sobie, układamy się w podporze bokiem, tak żeby łokieć był schowany pod barkiem. Przesuwacie sobie biodra do przodu, tak żeby kolana, biodra i bark były na jednej linii. Tą rękę możecie sobie trzymać zarówno na biodrach, jak i unieść ją do góry. I teraz podnosicie do góry biodra. Na razie zostaw nogę na dole. Zostaw nogę na dole. Ok, podnosicie, wypychacie biodra do przodu, tak żeby napiąć pośladki. Wybijacie się z barku mocno do góry. Zostań sobie w górze, zostań. Ok. I teraz, jeżeli przyjmiecie pozycję podporu bokiem, zaczynacie podnosić nogę do góry i opuszczać ją na dół, dzięki czemu Wasze mięśnie będą dużo mocniej pracować. Wypchnij biodra do przodu, napnij pośladki. Drugi zestaw to kompleksowy, dobrze skomponowany trening, dzięki któremu przećwiczycie wszystkie mięśnie brzucha po to, aby były one silne, sprawne i miały fajny wygląd. Pierwszym ćwiczeniem z naszego drugiego zestawu będzie ćwiczenie w pozycji wysokiego podporu. Przyjmujecie sobie pozycję taką, jakbyście chcieli zrobić klasyczną pompkę. Następnie napinacie mięśnie pośladków, brzucha i z wydechem przyciągacie kolano w kierunku łokcia, który znajduje się oczywiście po tej samej stronie. W pierwszym ćwiczeniu zarówno popracujecie nad stabilizacją tułowia, jak i również kompleksowo nad wszystkimi mięśniami brzucha. Drugie ćwiczenie to unoszenie nóg z leżenia z jednoczesnym uniesieniem bioder, dzięki czemu zaangażujecie bardziej dolne partie brzucha. Podnosimy nogi do góry. No dawaj, rób. <laughs> Z jednoczesnym uniesieniem, troszkę dłuższa dźwignia. Ok. Pilnuj sobie tego, aby plecy były przyciśnięte do podłoża. Opuszczamy nogi, podnosimy je z leżenia z jednoczesnym uniesieniem bioder ku górze. Tak jest. I podnosisz biodra do góry. Wolniej trochę podnieś do góry i powoli wróć. Też staraj się nóg nie ciągnąć na siebie, tylko podnosić je pionowo biodra do góry. Tak jest. Następne ćwiczenie, które pomoże Wam pracować nad silnymi mięśniami brzucha, są to skręty rosyjskie. Pozycję przyjmujecie taką, żeby odchylić lekko plecy do tyłu, podnosicie nogi ku górze i teraz im bardziej będziecie odchyleni w tył, tym zaangażujecie bardziej swoje mięśnie. Dopasujcie sobie tą odległość do Waszych aktualnych możliwości. Następnie skręcacie się raz na prawą stronę, raz na lewą, przenosząc piłkę na podłoże. Bardzo ważne jest w tym ćwiczeniu to, aby Wasze nogi zostały cały czas w jednym miejscu.
Teraz ćwiczenie, które również zaangażuje mocniej dolne partie brzucha. Jest to przenoszenie nóg z prawej na lewą stronę. Leciutko odchylacie tułów do tyłu, unosicie nogi, następnie zaczynacie ruch przeniesienia ich raz na prawą stronę, raz na lewą. Możecie sobie wyobrazić, że pod stopami macie jakąś przeszkodę i przenosić sobie nogi tuż nad nią. Pamiętajcie w tym ćwiczeniu o tym, aby Wasz tułów został mniej więcej w tym samym miejscu, kiedy wykonujecie przeniesienie nóg. Piątym ćwiczeniem w naszym drugim zestawie to przejścia z leżenia tyłem do siadu skulonego. Pamiętajcie sobie tutaj o tym, aby były wyprostowane nogi, ale z jednoczesnym dociskaniem odcinka lędźwiowego do podłoża. Jeżeli nie czujecie, że Wasze plecy przylegają ściśle do maty, skróćcie sobie dźwignię i troszeczkę przyciągnijcie nogi w kierunku klatki piersiowej. Ręce przenosicie sobie do tyłu, bierzecie wdech i z wydechem przechodzicie do siadu skulonego, tak żeby złapać się za Wasze podudzia. Dociskaj lędźwia za każdym razem. Tym ćwiczeniem zaangażujecie zarówno dolne, jak i górne partie mięśni brzucha. Teraz ćwiczenie, które zaangażuje bardziej górną część mięśni brzucha. Kolana są ugięte, stopy płasko na podłożu, odcinek lędźwiowy przylega do podłoża. Bierzecie wdech i z wydechem robicie spięcie, podnosicie się lekko do góry, następnie wykonujecie ruch okrężny i przechodzicie na przeciwną stronę. Troszkę wyżej się podnieść do góry, tak, mocniejsze spięcie. Na koniec ćwiczenie kompleksowe, które również zaangażuje wszystkie mięśnie Waszego brzucha oraz wpłynie na stabilizację tułowia. Z leżenia tyłem, z rękoma uniesionymi do góry, podnosimy się. Następnie opieramy rękę z tyłu, tak żeby dłoń była skierowana blisko tułowia, troszkę cofnij rękę i z wydechem podnosimy biodra do góry, do spięcia pośladków. Tutaj ważne jest, żebyście pamiętali o tym, aby pracować raz na prawej, raz na lewej ręce. Kiedy z powrotem wracacie do leżenia, odkładacie najpierw na podłoże odcinek lędźwiowy, piersiowy i następnie głowę. Tak samo wstajecie, podnosimy najpierw głowę, odcinek piersiowy, lędźwiowy.
I też starajcie się tutaj nie korzystać z pędu. Na dole zatrzymajcie ruch powoli, wstańcie do góry i unieście biodra. Na dzisiaj już kończymy. Zapraszam Was za chwilę na część treningową. Każde ćwiczenie wykonujemy w ciągu 45 sekund. Następnie przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Całe te 7 ćwiczeń jest to jeden zestaw, po którym zróbcie sobie około 90-120 sekund przerwy i powtórzcie go jeszcze 1-2 razy.
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Lose trust me, trust me.
To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy. Jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i dodajcie komentarz. Do zobaczenia.